Jarosław Malczewski, dzień dobry, witam Państwa. W trakcie dzisiejszego programu przedstawię Państwu poniższe zagadnienia. Rozpocznę od wprowadzenia, następnie omówię notowania cen artykułów mleczarskich z rynku polskiego, przedstawię również bieżące notowania cen artykułów mleczarskich z terytorium Unii Europejskiej. W dalszej kolejności porównam notowania z Unii Europejskiej z notowaniami ze Stanów Zjednoczonych oraz Nowej Zelandii. Przedstawię zmiany w światowych wielkościach produkcji mleka, omówię chiński import artykułów mleczarskich z Unii Europejskiej, omówię również eksport i import artykułów mleczarskich w zakresie krajów trzecich. Przedstawię w dalszej kolejności zmiany w zakresie wielkości kosztów produkcji mleka na terytorium Unii Europejskiej i tradycyjnie zakończę podsumowaniem. Tytułem wprowadzenia. Import produktów mlecznych do Chin, zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i innych krajów, wciąż utrzymuje się na niskim poziomie, a więc poniżej oczekiwań. Sytuacja w Chinach znacząco wpływa na ceny mleka i przetworów mlecznych zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w pozostałych ośrodkach, zwłaszcza że eksport w Stanach Zjednoczonych stanowi większą część produkcji krajowej mleka. Obecne trudności gospodarcze w Chinach coraz bardziej odczuwalnie wywierają wpływ na import mleka i przetworów mlecznych do tego kraju. Chociaż nastąpił niewielki spadek krajowej produkcji mleka, Chiny posiadają wystarczające zapasy pełnego mleka w proszku, co pozwala im na uniknięcie polegania przede wszystkim na produktach importowanych. To skutecznie niestety zapobiegło znacznemu wzrostowi importu światowego mleka w proszku. Jeśli chodzi o notowania cen artykułów mleczarskich z rynku polskiego, w zasadzie one nie uległy wielkiej zmianie w stosunku do tygodnia poprzedniego. Cena mleka w skupie według GUS w październiku wyniosła złoty 95 netto za 1 litr. Jeśli chodzi o cenę mleka w skupie za listopad, szacunkowo jest to około złoty 98, 2 zł netto za 1 litr i w tym samym czasie mleko przerzutowe obecnie już kosztuje od złoty 80 do złoty 85 netto za 1 litr. Mówimy o mleku wystandaryzowanym przy 4% tłuszczu. Z czego wynika ten spadek? On ma bezpośrednią przyczynę w dwóch obszarach. Po pierwsze, zbliża się okres świąteczny i część mleczarni zgromadziła już produkcję na okres świąt.
A w drugiej kolejności należy wziąć pod uwagę spadek cen masowych artykułów mleczarskich. I teraz szczegóły. Mleko odtłuszczone w proszku kosztowało od 11 zł 30 groszy do 12 zł za 1 kg. Pełne mleko w proszku wartość od 16 zł 10 groszy do 17 zł 50 groszy za 1 kg. Masło również potaniało, co akurat w stosunku do tygodnia poprzedniego bez zmian, natomiast potaniało w stosunku do owego listopada 22 zł 40 do 25 zł 50 groszy to cena masła z ubiegłego tygodnia. Jeśli chodzi o wartość sera Gouda, na podstawie którego wylicza się wartość pozostałych serów, wyniosła ona od 18 zł 50 groszy do 19 zł 50 groszy, a więc cena identyczna jak w tygodniu poprzednim. Lekkiej zmianie uległa relacja kursowa. Złotówka uległa dalszemu umocnieniu i kosztowała 4 zł 32, kosztowało 1 euro, a więc o 1 grosz mniej jak w tygodniu poprzednim. Teraz przejdźmy do notowań cen artykułów mleczarskich, ale z Unii Europejskiej. W pierwszej kolejności cena mleka w skupie w październiku w stosunku do września wzrosła o 1,8%, natomiast artykuły mleczarskie w 49., a więc obserwowanym tygodniu w stosunku do miesiąca poprzedniego wszystkie niemal podrożały. Masło o 4,1%, odtłuszczone mleko w proszku minimalny, bo spadek o 0,1%, z kolei pełne mleko w proszku wzrost wartości o 1,3%, a wartość sera cheddar minimalnie, bo o 0,1% wzrosła. Teraz spróbujmy porównać dane zaobserwowane 10 grudnia 2023 roku na światowych giełdach. W pierwszym słupku mamy w pierwszej kolumnie Unię Europejską, w drugiej Australię i Oceanię, a w trzeciej kolumnie Stany Zjednoczone. Masło podrożało w Unii Europejskiej o 1,9%, w Australii i Oceanii spadek wartości o 1%, a w Stanach Zjednoczonych wzrost wartości o 6,2%. Odtłuszczone mleko w proszku w Australii i Oceanii nie było tego dnia notowane, natomiast potaniało w Unii Europejskiej o 0,3%, a w Stanach Zjednoczonych spadek wartości o 1,1%. Wartość sera cheddar spadła w Unii Europejskiej o 0,2%, natomiast w Australii i Oceanii wzrost wartości o 8,6%, a w Stanach Zjednoczonych wzrost wartości o 0,3%. Podkreślam, dane te zaobserwowano 10 grudnia 2023 roku, a procentowe zmiany odnoszą się do tych cen, które były odnotowane równo 15 dni wcześniej.
Teraz powiedzmy słów kilka na temat zmian w światowej produkcji mleka. I tym razem przeniesiemy się na drugą półkulę. Jeśli chodzi o zmiany w zakresie dostaw w Australii od stycznia do października i w stosunku do roku poprzedniego cały czas jest spadek produkcji o 0,9%. Spadek produkcji w tym samym okresie notuje też Nowa Zelandia, bo o 0,7%, a w Stanach Zjednoczonych dynamika wzrostu wyraźnie wyhamowała. Poprzednio było to nawet 0,9%, obecnie wzrost w stosunku do roku poprzedniego jedynie o 0,2%. W wcześniejszych programach mówiliśmy o tym, dlaczego Amerykanie rezygnują z produkcji mleka. Głównie ma to uzasadnienie w wysokich kosztach produkcji, ale i w wysokich ratach kredytów i niskich cenach mleka w skupie, czyli z przyczyn przede wszystkim ekonomicznych. Teraz przejdźmy do kolejnego zagadnienia. Jest to chiński import artykułów mleczarskich z Unii Europejskiej. W dwóch wykresach są przedstawione dane od stycznia do września 2023, a procentowe zmiany odnoszą się do tego samego okresu roku poprzedniego. I tak, masło i olej pochodzący z masła Unia Europejska do Chin wysłała o 8% mniej. Za to nastąpił wzrost eksportu serów z Unii Europejskiej do Chin o 18%, pełnego mleka w proszku dostarczyliśmy więcej 9%, odtłuszczonego, pełnego mleka w proszku o 38% mniej, odtłuszczonego, jak wspomniałem, o 9% więcej. Natomiast serwatki mamy wzrost dostaw o 14%, mleka skondensowanego spadek o 34%, kazeiny wzrost dostaw do Chin o 13% i duży wzrost eksportu laktozy bo o 36%. Warto wspomnieć, że import największych artykułów mleczarskich przez Chiny z Unii Europejskiej był w szczególności od 2021 roku do mniej więcej wybuchu wojny w Ukrainie, czyli do lutego 2022. Później ten import spadał, zatem odnoszymy się już też do tych wartości mniejszych, bo gdybyśmy wzięli pod uwagę te rekordy, które były wykonane na rynku na przełomie 21-22, to te spadki byłyby zdecydowanie większe. Import produktów mlecznych do Chin, zarówno ze Stanów Zjednoczonych, jak i innych krajów, wciąż, jak wiadomo, utrzymuje się na niskim poziomie. Sytuacja gospodarcza w Chinach wpływa zarówno na ceny mleka w samych Chinach, jak i dyktują oni te ceny pozostałym ośrodkom, które zaopatrują Chiny w artykuły mleczarskie. Nastąpił wprawdzie niewielki spadek krajowej produkcji mleka w Chinach, chociaż Chiny wciąż posiadają wystarczające zapasy mleka w proszku, co niestety hamuje import ze strony Chin w większym zakresie.
Ożywienie gospodarcze Chin po pandemii nie było tak silne, jak oczekiwano wcześniej, a perspektywy na przyszłość wydają się bardziej, no niestety, ponure. Międzynarodowy Fundusz Walutowy prognozuje, że w 2023 roku produkt krajowy brutto wzrośnie o 5,4% rok do roku, co wskazuje na umiarkowane tempo wzrostu drugiej co do wielkości gospodarki światowej. Według nich utrzymująca się słabość chińskiego rynku mieszkaniowego i słaby popyt na produkty z importu mogą skutkować wzrostem produktu krajowego brutto jedynie o 4,6% w 2024 roku. Ponadto oczekuje się, że do 2028 roku wzrost Chin spadnie do 3,5% ze względu na starzenie się chińskiego społeczeństwa i wcześniejszą politykę demograficzną. Jeśli mowa o mleku, to warto wspomnieć również o wieprzowinie, ponieważ produkty czy komponenty paszowe pochodzą z mleka krowiego. Ceny wieprzowiny w Chinach utrzymują się na stałym poziomie z powodu nadmiaru dostaw i słabego popytu na wieprzowinę, a biorąc pod uwagę istotny problem wysokiego bezrobocia wśród młodych osób oraz zadłużenie sektora nieruchomości, przewiduje się, że gospodarka Chin nie spełni stawianych wcześniej oczekiwań. W związku z tym ceny chińskiej wieprzowiny prawdopodobnie utrzymają się na niskim poziomie co najmniej do 2024 roku, a straty finansowe poniesione przez hodowlę trzody chlewnej mogą mieć negatywny wpływ na zainteresowanie chińskiego rynku produktami serwatkowymi przez co najmniej 6 miesięcy. To jest niestety zła wiadomość. Jeśli ten scenariusz się sprawdzi, amerykański rynek serwatki może napotkać wyzwania związane ze znacznym dalszym wzrostem, chyba że nastąpi trwały wzrost krajowego popytu na serwatkę, który zrekompensuje niedobór. W październiku tego roku import serwatki do Chin ze wszystkich źródeł wyniósł 118 milionów funtów, co oznacza spadek o 3,6% w porównaniu do roku poprzedniego. Według danych amerykańskiego Departamentu Rolnictwa import amerykańskich produktów serwatkowych spadł o 12,8%, piąty miesiąc z rzędu w porównaniu do roku poprzedniego. Przywóz pełnego mleka w proszku do Chin w roku poprzedzającym październik był o 38% niższy w porównaniu z tym samym okresem roku 2022. Ponadto import od stycznia do października był najniższy od 2016 roku, a w październiku tego roku całkowity import przetworów mlecznych do Chin miał negatywny wpływ na spadek popytu na artykuły, na przede wszystkim pełne mleko w proszku. Chiny kupiły w tym miesiącu jedynie 40 milionów funtów pełnego mleka w proszku, czyli o 32% mniej w porównaniu z październikiem 2022 roku. I ilość czy też liczba ta oznacza najniższą ilość zakupioną w dowolnym miesiącu prawie od 5 lat. Ostatecznie całkowity import produktów mlecznych spadł poniżej wielkości odnotowanej z 2022 roku. Zatem wyraźnie widać, że o ożywieniu rynku mleka w Europie będzie decydował wzrost gospodarczy w Chinach. Teraz pomówmy w kilku zdaniach na temat największych ośrodków eksportujących w bieżącym roku w stosunku do roku poprzedniego również. Mówimy o zmianach, które są widoczne w obu tabelkach. Natomiast warto wspomnieć, że największym eksporterem do krajów trzecich artykułów mleczarskich wciąż jest Unia Europejska, na drugim miejscu Nowa Zelandia, później Stany Zjednoczone, Australia i Wielka Brytania oraz Iran na kolejnym miejscu. Natomiast wśród największych importerów krajów, czyli tych importerów z krajów trzecich, wciąż liderem pozostają Chiny, Wielka Brytania, Arabia Saudyjska, Indonezja, Unia Europejska, okazuje się, oraz Japonia. Wróćmy zatem do terytorium Unii Europejskiej i pomówmy o bieżących, bo zaobserwowanych w 49. tygodniu kosztach produkcji mleka. Składowa dotycząca żywienia krów spadła o 2,3%, a energia potaniała o 2,4%. To jest oczywiście dobra wiadomość dla producentów mleka z Unii Europejskiej, że mamy kolejny tydzień spadku kosztów produkcji mleka. Tytułem podsumowania. Aby precyzyjnie określić bieżącą sytuację, nie należy pominąć również sytuacji po wschodniej granicy. Na Ukrainie na horyzoncie widać plany odbudowy przemysłu mleczarskiego, a mleczarze ukraińscy informują, że zamierzają rozpocząć rozwój hodowli bydła, w tym również gospodarstw rolnych nawet po 4000 sztuk. Zamiar utworzenia dużej hodowli bydła mlecznego Zaproszczuk ogłosił podczas 15. ogólnoukraińskiej konferencji Biznes Mleczarski 2023, a planowane gospodarstwo jest przeznaczone dla łącznie 4000 sztuk bydła mlecznego. Realizacja projektu zostanie przyspieszona dzięki wsparciu inwestorów i dotacji.
Zaporożenko podkreślił strategiczne znaczenie projektu, wykorzystując duże i ekonomiczne zasoby, ale i dużą bazę paszową. Biorąc pod uwagę nieprzewidywalny charakter działalności portów oraz utrzymujące się przeszkody geopolityczne, nacisk położony na długoterminowe inwestycje zarówno w produkcję surowców rolnych, jak i rozwój mocy przerobowych to będą kluczowe elementy rozwoju ukraińskiego sektora mleczarskiego. Firma opracowuje obecnie strategię dla nowego zakładu przetwórczego, spodziewając się wprowadzenia na rynek przełomowych produktów przeznaczonych dla handlu międzynarodowego. Ponadto Tablow, dyrektor generalny Cornflower Field, wyraził plany założenia w przyszłym roku gospodarstwa skupiającego się wyłącznie na hodowli europejskich gatunków krów. Mówimy głównie o HF-ach. Decyzja ta wpisuje się w zaspokojenie zapotrzebowania na najwyższej jakości składniki mleczne, co pokazuje w dalszej mierze zmieniający się charakter sektora mleczarskiego. Chociaż propozycja inwestycji jest obecnie omawiana wewnętrznie, to Tabałow wyraził pewność co do jej znaczenia i zdolności do zaspokojenia potrzeb mleczarskich regionu i dalszej ekspansji, no i niestety wypierania z rynku innych krajów, w szczególności z Unii Europejskiej, gdzie koszty produkcji mleka są najwyższe na świecie. Dziękuję Państwu za uwagę. Jarosław Maczewski.